Pijemy z Michelem ah, okay? Pijemy z Michelem piwo Sztella Artła Ładne piwo, hę eh? ładne. Stella eh, ładne, piwo, eh? <laughs> so ładne, eh? ładne piwo. Ładne piwo. Dobre, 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 dobre. Pijemy sztellę z Belgii kupioną w Kolumbii, ale smakuje. Tak samo oryginalne. Michel, this is original from Belgium. Si, si, si. Original, original important. Original. Saluto! No. Dinero, amore, felicità! Arriva, abajo, a centro, adentro! Un no. momento! Ok, un momento! La plaza è blanche? No, la plaza è blanche! La plaza! La plaza! La place rouge était vide. Il est vide. Devant un marché.